Dokładnie 2 lata temu, 5 grudnia, nagrywałem właśnie tą symboliczną recenzję tej pięknej pralki. Co się zmieniło po 2 latach? Koszulka ta sama, bicków już nie ma, zarośnięty, grubszy. Widzisz, człowiek się zmienia, starzeje, ale pralka LG zawsze taka sama. Już ci pokazuję z bliska zużycie praleczki. Zaczniemy od góry. Brak zużycia. Zobacz te wszystkie. A popatrz, a tu mi spadają mi rzeczy, tam cały czas jakieś tam, wiesz, ładowareczki, psireczki, bajereczki. Zero zużycia, panie kolego, brak. Nawet oryginalna naklejka została. Ale mam brudne pazury. No bo w pracy byłem, no. Nie umyłem się. To wstyd, to trzeba to umyć. Załatwiony od razu lepiej, piękniejszy i ładniejszy, ogólnie wspanialniejszy. Zobacz. Nic nie wyblakło. Troszkę kurzu jest. No jest troszkę takiego osadu. Kurz, no to jak w życiu, nie? No to wiadomo. Widzisz? To nie jest tak, że ja ją wypacykowałem przed nagraniem. Nie, nie, nie. Oj, nie, nie, nie. Ja tutaj nic nie robiłem. Nic nie było pacykowane. Zobacz. Kurz. Trzeba umyć. W środku, popatrz, resztki proszku. Bo ja to używam. To nie jest takie, to jest z życia wzięte. Tak. To nie jest jakieś tam, wiesz, lelum polelum reklama. Nie, nie, nie. To życie. Popatrz, ta naklejka. Nie wiem, czy ja nie zdziałbym tej naklejki, ale ona dalej się pięknie trzyma. Ekran. Tutaj się coś z tym ekranem. To jest chyba pod ekranem, no. Coś pod tym ekranem się stało. Ale jak włączymy? Cicho. A, ja to uwielbiam. Taka muzyczka piękna. 10 lat gwarancji. Jak tam bęben w środku. O, moja skarpetka mokra. Muszę to wyprać. Popatrz, bęben. Ja czyszczę pralkę w środku. Na zewnątrz to z tym moim czyszczeniem to trochę gorzej. No to muszę się przyznać, nie? To jest dokładny model. Ale w środku mam zawsze błyszczącą i czyszczącą. Bo używam tych środków do pielęgnacji praleczki. Zobacz, po 2 latach. Halo! Czyściutko! A jak pachnie? Cytrynką. Wspaniale wygląda. No to co? Popatrz. Ładnie, nie? Pumeks. To jest mój pumeks? Nie. To gąbka jest. To co? To robimy jakieś pranie, nie? Co wkładamy? Wkładamy tak. To wkładamy. Majtki wkładamy. Czekaj, co tu jeszcze włożymy? <clears throat> Ręcznik nie. Ręcznik jest ok, ale skarpetki. Znowu majtki kolorowe, bo to nie zabarwi, bo to taka jest, wiesz. Borobucha. Nie mam nic w kieszeniach? To trzeba sprawdzić, czy nie mam nic w kieszeniach, no.
Że to tak. W kieszeni jakbym znalazł 100 zł, no to panie, to 100 zł jest do przodu. Czasami tak jest, że wkładasz do kieszeni, później zapominasz. No i 100 zł, proszę bardzo. No chciałbym 100 zł. 10 zł jakby było, to było elegancko. Zapomniałbyś o 100 stówie? Raczej nie. Dobra, jeszcze wkładamy, bo to jest 9-litrowa pralka. To nie jest tam, czy kilogramowa, przepraszam. To nie jest jakieś tam lelum polelum 2 kila, nie? Proszę. Koszulka to i tak i nic nie będzie. Ta, i co jeszcze dajemy? Jeszcze, panie kolego, to. To zielone to nie, bo to się nie, bo to kolor. Ale mam tego prania na 3 razy chyba. O i będzie. Więcej nie, no bo to musisz coś miejsca zostawić. Nie możesz tak napchać nie wiadomo ile, bo to się nie wybierze, nie? Rozumiesz? No. Znaczy, ja tak zawsze robię. Nie wiem, czy się nie wypierze, czy się wypierze, ale moim zdaniem tak się robi. Czy jest jakiś osad na gumce? Popatrz, po 2 latach. Brak. Tu jest ten odpływ taki. Tu jest czyściuteńko. Nie ma żadnego osadu. No coś tam delikatnie jest. Minimalnie. W porównaniu do innych pralek to jest nic. A wodę wiesz, jaką mamy beznadziejną. Jaką mamy, taką mamy, no. Dobra. <clears throat> Ja używam do prania Ariel. Szczególnie Ariel Baby. Dlaczego? No bo jest zero dermatologicznie, nie mam żadnego. Jak miałem jakieś uczulenie, to mi nie przeszło, to nie mam. O, już pusty. To trzeba drugi otworzyć. Kupiłem na Allegro, no. Dobra. Lej. Lej, Zbychu. Za dużo nalałem. No dobra. Ja tak leję na oko. Wiem, że tak się nie powinno. Ale tak leję. Tu jest jeszcze zmiękczacz, ale nie mam akurat. Nie kupiłem. No i co? I dajemy na mieszane, bo to mieszane było. To jest mieszane? Czekaj. Raz, dwa, trzy. Tak, to jest mieszane. No to już podświetlam, to jest mieszane. I teraz przyciskamy start. I on waży teraz. Waży. Ona waży, czy pralka, bo to ona. O. Jaka jest cichuteńka? Migiełka. Waży. Ciekawe, ile zważy. Widzisz, waga miga. Ale jest cicha, nie? Dobra. Musi dobrze zważyć. Dalej waży. 1400 ustawiło mi obrotów, czyli najwięcej. No to wyjdzie suche. No i dobra. O. Złoty 25 mi wyskoczyło. Pobiera wodę teraz. Pokazać ci, jak pobiera? Znaczy, popatrz. Będzie widać?
A nie, to teraz stąd, widzisz? Dobra, dobra, nie przeszkadzajmy jej. Nie przeszkadzajmy jej. Widzisz, jest ten odgłos poboru, bo pompa musi pobrać wodę. O, teraz wzięła porządnie. Dobra, myślałem, że ci pokażę, ale jednak nie. Dalej pobiera? Bo to jest wielkie pranie. To nie jest byle co. To jest, panie kolego, no długie pranie. Godzina 25 minut. On sobie tam pobiera troszeczkę tego płynu, może troszkę więcej potrzebuje, może troszkę mniej. Równomiernie, widzisz, on nie pobiera od razu i wlewa od razu w jedno miejsce, tylko musi wlać trochę tu, trochę tu, trochę tu, żeby to się wszystko w twoje pranie wciągnęło. Teraz pociągnął nieźle, patrz. Woo! Dobra. Bo mu przeszkadzam trochę. No, nie powinno się otwierać jak już tego. No, ale to tak, żeby ci pokazać, dlatego on tak jest troszeczkę... Ona, przepraszam, bo to pralka jest taka troszkę w konfuzji. Co się dzieje? Dlaczego on mi otwiera drzwiczki? Dolewa czy coś? Czy co on robi? No. Poczekałem, aż się skończy tego. Ciągnąć wodę i w ten czas zobaczyć, jak się pięknie tutaj będzie robiło. Posłuchaj, jaka jest cicha. Cichuteńka, nie? Słychać tylko, jak się szmaty przewalają w wodzie. A tak tłucze się, bo zamek akurat z tej strony dałem w spodenkach i on obija o szybkę, wiesz? Słyszysz to? No, nie przewróciłem spodenek na drugą stronę i zamek obija się. No to czasami bywa, no moja wina, no. Ale cichuteńka, nie? Teraz te silniki ciche, co dzieciątko w ogóle się nie obudzi, nie ma szans. Panie, to jest to. Wirowanie. Ty coś? No, nie jest tak głośno. A jak szybko? 1400. 1400 jeszcze nie ma, jeszcze przyspiesza chyba, no. Na pewno. No, słychać, jak się woda leje. Jak wyciąga wodę, tą pompę słyszysz, która wyciąga wodę. To jest to? Dobra, przyspiesza. <laughs> To 1400 to panie dużo. Jo, jo! Ale się kręci, jo! Ty. Że zaraz odleci samolot. Ale nie jest głośno, popatrz, nie drży strasznie, nie ma jakiegoś drgania. Popatrz na zakrętkę. Wszystko stabilnie. No. Ale kręci. Mocno. Czekamy. O panie, wykręci do suchej nitki.
Zostało 8 minut. I teraz powinna być taka kontynuacja tej muzyki. Zawsze to chciałem mieć, żeby... Bo to jest takie ciche, nie? Ale żeby drugi dźwięk już był taki, wiesz... W ten czas to by żona usłyszała, że się skończyło pranie, nie? Ja przychodzę z pracy zmęczony. Mówię, Małgośka, coś to nie wyciągła? I pasiur od razu. Nie, no żartuję. Co ty, ja? Ja ślubowałem, że nie będę pił. Co ty? <laughs> To żarty takie. Dobra, ale zobaczmy, co w środku. Co jest w środku, no? No i majtki. Trzeba to sprawdzić, jak to jest suche, no. A jak to najlepiej sprawdzić? No, zwyczajnie, panie kolego. Papierkiem toaletowym. To jest cienki papier toaletowy, który zaraz łyknie wodę. Jak gąbeczka. Zobaczmy. Nie powiem, że to nie jest, że to jest w 100% suche, bo nie jest. Czuję tak zimno, ale papierek, zobacz, wygląda nieźle. Tego, a to widzisz. Dobra, wyciągamy kolejną rzecz, żeby nie było. Ta jest bardziej taka wilgotna. No. Trzeba tak, żeby było bardziej widać, że ja wyciągam. Popatrz. Tak delikatnie jakby coś tam, ale prawie suche. No, to nie jest idealnie suche, jakbyś miał suszarkę, bo to nie jest pralko-suszarka, tylko to jest pralka 1400, ale prawie sucha. Wystawiłbyś to w słoneczny dzień, czy wystawiłabyś to w słoneczny dzień na pół godziny całkowicie suche. I mąż zadowolony, i dzieciątko zadowolone. Tak. To jest to. Właśnie. Dobra. Cześć. 3 lata minęło. No prawie. Bez jednego miesiąca. Bo to wiadomo, 35 miesięcy minęło. Dokładnie. Od zakupu. Dalej wygląda jak nowa. To brudne. Nic się nie leje, ani kropelki. Nie uraziła mi tutaj ani z drzwiczek, ani tutaj, żeby coś się z dołu lało, czy coś. Ta uszczeleczka ładnie zbiera. No wiadomo, że jak nalejesz wody nie wiadomo ile, to i klikniesz dodaj odzież, To on ci nie puści. Nie otworzy, jak jest woda, nie? Jak jest mało wody, która jest, nie ma niebezpieczeństwa, że się wyleje, no to ci otworzy, ale wiadomo, że część wody może być tutaj na tej części skroplone. Skroplone. No to może ci kapnąć dwa razy, no to co ty? No to co ty? No to tak jest. No. I tyle ciuchów i zobacz, jakie białe. Patrz. Patrz, jakie białe. Nie? A to była dobrze zabrudzona skarpetka. Bielutka. A płynu nie dałem tak dużo, no. No. To wszystko też wina Ariela. No dobry Ariel, no. Ariel dobry. Tak. Proszę, będę mógł chodzić. Pójdę na ślub teraz. <laughs> W tych białych skarpeteczkach, dobra. Tego, panie, nie dziarmę. No co ja ci powiem, co ci mogę powiedzieć od siebie? LG number one! No, lepszej praleczki nie widziałem. No, teraz się, 3 lata temu, no to wiesz, inna technologia. Teraz się technologia zmieniła i podobno ktoś tam mi mówił w komentarzu, znaczy mówił, napisał w komentarzu, że teraz nowe pralki mają jakieś dozowanie detergentu, dozowanie. To ja czytałem w tych opisach tych nowych pralek, ale nie widziałem czegoś takiego w żadnej z firm. Napiszcie w komentarzu, czy teraz nowe, jaka firma? Nowe komentarze, znaczy w nowym komentarzu dozowanie płynu czy proszku, czy podczas prania. No. Dziwne. No dobra. No tutaj dozuje, no to dozuje na początku, później też, nie? Jak to jest, bo ja tak nie bardzo, wiesz, tego. Ale LG to jest jednak mocno. Jak LG ogląda, to ja liczę na panie kolego pralko suszarkę, żeby mi tu postawili za taką reklamę, to musi być! <laughs> Nie no, żartuję. Żartuję, ja to z serca robię przecież, wiesz. Ja mam dobre serce i dobrą pralkę. No i tyle. Nie wiem, po co się drze do tych wideo. <laughs> Mariola się tam śmieje, że zwariowałem. Ale dobra, słuchaj. Chcesz mieć dobrą pralkę? LG number one. Pozdrawiam i polecam.